Bismillahirrahmanirrahim. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w pierwszym tego typu filmie, jakim będzie seria poświęcona recenzji książek. Pierwszą książką z serii, jaka będzie nagrywana na kanale, będzie Prawda, Piękno i Porządek. Wprowadzenie do Islamu autorstwa Arka Miernika, którego e, kanał, który naucza o szyizmie, no bo sam jest szyitą, będzie w opisie. No to zacznijmy od tego, kim jest Arek Miernik. W książce na ostatniej okładce on o sobie mówi tak: teolog muzułmański, absolwent islamskich studiów seminaryjnych oraz islamistyki na Wydziale Filozofii, Teologii i Religii Uniwersytetu w Birmingham. Tłumacz wielu pozycji literatury muzułmańskiej na język polski. Pełni funkcję imama w Stowarzyszeniu Jedności Muzułmańskiej, Związku Wyznaniowym zrzeszających polskich wyznawców islamu szyickiego. I właśnie sam Arek Miernik na swoim kanale Strefa Islam e, nagrywa o islamie szyickim i co można mu, za co można go pochwalić, to że on taki bardzo umiarkowany szyizm propaguje, a nie taki bardziej radykalny, gdzie e, wołasz Ali, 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 Ali i przy okazji bijesz się po piersi, czy też e, robisz inne dziwne i niestworzone rzeczy. No to tak. Książka sama w sobie, e, co na wprowadzeniu trzeba przyznać, naucza, od razu przyznaję się, że jest to książka z perspektywy szyickiej. E, czytając to, od razu rzuca się w oczy to, że pisane było to w programie Word, w podstawowej czcionce, ale z drugiej strony nie można też się widzieć pana Arka, ponieważ prawdopodobnie jest to jego pierwsza książka i pod względem merytorycznym jest to naprawdę bardzo dobra książka. Jest to książka bardzo dobra, jeśli mówimy z perspektywy teologii szyickiej. Jeśli mówimy z teologii sunnickiej, no to są parę elementów, do których można się przyczepić, jak na przykład e, mówienie, że Abu Sufyan radiallahu anhum przyjął islam e, z powodu e, czysto makiawelistycznych e, pobudek, że kiedy muzułmanie zajęli Mekkę, to on zrobił to tylko po to, żeby utrzymać się przy władzy, co e, jest głupie, jeśli spojrzymy na to, że jego siostra była żoną proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam oraz sam w, po śmierci proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kiedy był okres tak zwanych wojen e, apostackich, e, Ridda, wojen Ridda, e, sam ryzykował życie, e, walcząc po stronie muzułmanów przeciwko apostatom, mimo że mógł e, wbić sztylet w plecy muzułmanom.
I też jeśli mówimy o Abu Bakrze, Omarze i Uthmanie radiyallahu anhum, to też należy zwrócić uwagę, że wielu szyitów po prostu ich nienawidzi. A Arek Miernik e, nigdzie nie naucza nienawiści do nich w swojej książce, więc e, sama nazwa jego organizacji, Stowarzyszenie Jedności Muzułmańskiej, e, jest w pewnym sensie dobrze pasująca, że to nie jest zwykły frazes, że faktycznie on mógłby pracować nad taką e, szyicko-sunnicką przyjaźnią, mimo że nie da się e, wrócić do czasu sprze- sprzed takiej zwanej schizmy, ponieważ teologia już się rozwinęła w tamtym i w tamtym kierunku, mamy różne źródła, chociaż są cechy, które nas łączą. Na przykład w hadisach szyickich, jak i w sunnickich jest historia, gdzie pewien pasterz nie zawiązał kopyt swoje, swojemu koniu, nie nałożył pęciny na nie i powiedział, że on ufa Bogu. To, że ufa Bogu, że te wielbłądy czy jego konie nie uciekną. I prorok Muhammed sallallahu alaihi wasallam powiedział mu, żeby najpierw związał, uwiązał swoje e, zwierzęta, swoje, swoje konie, czy też wielbłądy. To zależy od tej, od wersji danego hadisu. I dopiero później zaufał Bogu, co też jest bardzo dobrym e, nastawieniem, jeśli mówimy o to z perspektywy e, takiej religijnej, ponieważ wielu ludzi uważa, że samą modlitwą wszystko się zrobi, a tutaj prorok powiedział, żeby najpierw zacząć coś robić, a dopiero później zaufać Bogu. To jest tak jakby, nie wiem, nie pracować nad tym, żeby mieć bogactwo, żeby mieć rysk, zaopatrzenie dla swojej rodziny, tylko cały czas się o to modlić, cały czas się o to modlić. Proszę Państwa, e, jeśli będziesz się cały czas tylko i wyłącznie modlić o bogactwo, a nie będziesz pracować za bogactwo, to tego bogactwa nie będziesz miał. Jak? E, wprowadzenie do wprowadzenia, omen nomen, e, zaczyna się słowem hic sunt dracones, czyli tu są smoki. I autor sam nawiązuje do wcześniejszej e, europejskiej tradycji e, tworzenia map, gdzie na nieodkrytych dla Europejczyków ziemiach e, pisano, że hic sunt dracones, czyli tam są smoki i wszelkie inne mityczne stworzenia. I dzisiaj, mimo wielkiej globalizacji, e, dla wielu, dla wielu ludzi, dla wielu zwykłych Polaków, co też się spotykam z ludźmi, którzy piszą komentarze pod moimi filmami, mówią, zachowują się właśnie tak, jak Arek tutaj pisze, że ich umysł ma taki zmitologizowany obraz islamu jako Obraz muzułmanina, który jest ciemnoskóry, ma brodę, ma zakrwawioną szablę w ręku, krzywe zęby oraz zamierza cię zamordować, coś takiego. W taki sposób niestety Polacy sobie wyobrażają muzułmanów. I tutaj on podaje statystyki, że w dwa tysiące piętnastym roku pięćdziesiąt siedem badanych kojarzyło islam z przemocą, uważając, że religia zachęca do jej, jej stosowania. W roku dwa tysiące dziewiętnastym takiego zdania było sześćdziesiąt jeden procent badanych, w dwa tysiące piętnastym tylko dwanaście procent Polaków deklarowało, że zna osobiście jakiegoś muzułmanina lub muzułmankę. W roku dwa tysiące dziewiętnastym było to tylko czternaście procent, co też pokazują te statystyki, że e, muzułmanie to jest taki boogeyman, którego nie znamy i się zwyczajnie boimy. To jest trochę tak jak z niektórymi gatunkami zwierząt, których boimy się bez powodu, bo nie mamy z nimi kontaktu, ale kiedy mamy kontakt na przykład z, dan- z daną rasą psa, to okazuje się, że ona jest w porządku i jeśli coś się złego dzieje, to jest tylko i wyłącznie wina właściciela. Statystyka. Według badań z dwa tysiące szesnastego roku Polacy uważali, że muzułmanie stanowią już siedem procent populacji Polski, czyli ponad dwa miliony ludzi. Spodziewając się, że jednocześnie do roku dwa tysiące dwudziestego liczba ta zwiększy się do trzynastu procent, a więc do około pięciu milionów wyznawców islamu. Jak widać, natura ludzka bardzo wywyższa rzeczy, bardzo je maksymalizuje albo minimalizuje, przewyższa, przeniższa e, liczby i na przykład w wielkich miastach tak, można spotkać muzułmanina, kogoś, kto nosi hijab, ale to nie jest bardzo duża grupa ludzi. Na przykład gdyby pięć milionów obywateli Polski byłoby muzułmanami, to w każdym mniejszym lub mniejszym mieście byłoby kilkadziesiąt meczetów, a, kilka, a w Polsce jest dziesięć meczetów, nie licząc nieoficjalnych miejsc spotkań czy nieoficjalnych domów czy sal modlitwy w różnych restauracjach. Tutaj e, Arek też dobrze opisał. E, wiedzę o islamie czerpiemy z najdziwniejszych przykład saudyjskich fatów, z zachowań samych muzułmanów, z popularnych w Polsce romansideł typu był on trzecią żoną arabskiego księcia i patrzymy na islam przez pryzmat wydarzeń często nie mających nic wspólnego z religią. I też e, na co należy zwrócić uwagę, to fakt, że e, jest bardzo dużo stron, bardzo dużo kont, które pochodzą z Indii, Izraela albo Wielkiej Brytanii, których e, całym biznesem, e, główną treścią, jaką one propagują, jest właśnie antyislamska propaganda, gdzie starannie wyselekcjonowane zachowania z świata muzułmańskiego są przedstawiane jako religia islamska, a nie zawsze jest to związane z islamem na przykład. I e, pierwszy rozdział mówi o tym, czym jest islam i opowiada o historii powstania islamu oraz o tym, czym jest pojęcie religio e, oraz e, pojęcie sacrum i profanum. I tutaj jest dobrze opisane, że początki takiej dychotomii sacrum i profanum, gdzie to się nie przenika, religia i sfera świecka, można szukać w erze renesansowej, gdzie to już się nie przenika, bo wcześniej to, co święte i to, co świeckie, co można uznać za profanum, często się przenikało. Dobrze też jest powiedziane tym, czy, kim i czym jest człowiek w islamie, a czym jest w chrześcijaństwie, gdzie według judeo-chrześcijaństwa człowiek jest e, istotą upadłą, istotą, która jest skazana na tak zwany grzech pierworodny, podczas kiedy w islamie człowiek jest istotą, która ma skłonność do zapominania. Bo z upływem czasu religie te odchodziły od swoich korzeni, poddawane były różnym ludzkim zmianom, oddalając je od pierwotnego przesłania. Powodowało to konieczność zesłania kolejnego objawienia w ramach przypomnienia. Ten sam Bóg, który przemówił do ludzi poprzez Torę i Ewangelię, przemawia teraz poprzez Koran. Oczywiście jest e, reszta mm, e, rozdziałów tych początkowych, bo książka jest podzielona na dwie części, o tym, czym jest islam, oraz druga część, która mówi, jest takim powiedzmy manifestem Arka, która mówi o prawdzie, porządku i pięknie oraz jak to wygląda w praktyce. I tak, czym jest islam, jak wygląda Bóg w Koranie, czym jest Koran oraz rozdział czwarty prorocy. To, to jest właśnie ta pierwsza część, która jest e, najważniejsza i do której też będę się odwoływać, mimo iż nie ma tam, nie, nie są tam rzeczy, których bym się nowych nie dowiedział. Większość tych rzeczy to, to, to są takie podstawy podstaw, które tak naprawdę ja znam i możliwe, że niektórzy moi bracia też znają, nawet jeśli są nowi w islamie. A jeśli ktoś jest kompletnym laikiem i chciałby na przykład poznać teologię szyicką, no to ta książka jest dobra. A druga część tej książki, czyli Prawda, porządek, piękno oraz islam zakorzeniony, czy właśnie te trzy razy P w praktyce oraz jak przyjąć islam, to jest taki islam od strony bardziej duchowej, nie takiej bardziej rytualnej jak modlitwa, że to nie jest sucha informacja, tylko ma to do ciebie przemówić do serca. I ta książka jest właśnie dobra, jeśli ktoś chce poznać teologię szyicką.
I tak, na co zwróciłem uwagę, to że Arek dość dobrze opisał krytykę islamu, że krytyka islamu już od okresu średniowiecza, europejska krytyka islamu skupiała się bowiem na osobie proroka, a nie na teologii tej religii. Być może dlatego, że teologia ta była ówczesnym Europejczykom mało znana, a być może dlatego, że jej intuicyjna i bezkompromisowo monoteistyczna prostota zadawała zbyt wiele niewygodnych pytań o trynitarne zawiłości doktryny chrześcijańskiej. Każdy z nas wie, że doktryna chrześcijańska jest naprawdę bardzo skomplikowana. Z jednej strony mówisz, że muzułmanie nie rozumieją Trójcy i dlatego są głupi, a z drugiej strony mówisz, że jeśli siedzisz i zastanawiasz się nad ideą Trójcy Świętej, to zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś w stanie pojąć tej idei. Czyli de facto sami się przyznają do tego, że sami jej nie rozumieją. Prawda? Piękno oraz porządek. E, rozdział o prawdzie opowiada o takiej etyce wiedzy, o tym, jak pozyskiwać wiedzę, e, czy są granice, oraz mówi o tym, że islam wręcz zachęca do tego, żeby przyznać się, że czegoś nie wiesz, bo w dzisiejszych czasach e, każdy z nas ma e, możliwość na wyciągnięcie ręki, na wypowiadanie się na tematy, na które tak, tak naprawdę nie mamy pojęcia. I widać to choćby na Facebooku, czy choćby na Twitterze, Instagramie, czy innych social mediach, gdzie ktoś może podać jakąś statystykę, wyjąć ją z kontekstu, obrać w taki czy inny obrazek i powiedzieć, że tamta czy ta grupa etniczna jest zła. I później pojawiają się takie ruchy jak e, tak zwani obrońcy granic, którzy byli nastraszeni przez e, media, e, że z Niemiec nadciąga inwazja e, nieeuropejczyków na Polskę. Jak wiadomo, żadnej <laughs> inwazji nie było, niczego nie było. Według islamu to miejscem duchowej inteligencji, powtarzam, duchowej inteligencji, a nie kognitywnej, nie jest mózg, ale jest serce. I świadomość i dusza są uznane jako jeden z, z ośrodków rozumienia w Koranie. Na przykład słynny werset, że to nie oczy są ślepe, tylko serca są ślepe, że są zatwardziałe. I według późniejszej tradycji interpre- interpretacyjnej, która się później rozwinęła, w islamie istnieją trzy typy wiedzy: nakli, akli i hissi. Pierwsza to wiedza tekstowa, czyli wydedukowana bezpośrednio z autorytatywnych źródeł islamu, Koranu i sunny.
Druga to wiedza racjonalna, a więc wynikająca z poprawnego stosowania narzędzi logiki. Trzecia to empiryczna wiedza wynikająca z obserwacji, podczas gdy teologia i prawa religijne islamu powinny być dedukowane poprzez zachowanie odpowiedniej równowagi między pierwszymi dwoma typami wiedzy. Trzeci rodzaj jest domeną nauki. Innymi słowy, o tym, czy dana teoria naukowa jest prawdziwa, czy nie, decydują argumenty naukowe, a nie teologiczne. Jeśli więc coś jest naukowo dowiedzione, w przeciwieństwie do hipotez będących przedmiotem naukowej debaty, to nie powinno stać w sprzeczności z wiedzą objawioną. W innym przypadku mielibyśmy do czynienia z konfliktem między znakami objawionymi przez Boga w formie tekstu, a znakami objawionymi w, w, przez Boga w jego stworzeniu. I tak, mm, to jest bardzo ważny cytat, ponieważ sam się spotkałem z pewnym bratem, który studiuje w Medynie i głosi pewne dość niebezpieczne idee, że e, choroby zakaźne, bakterie i wirusy nie istnieją i to jest spisek, a jako źródło swojej informacji powołuje się na argumenty gazet sprzed stu lat, które do końca nie rozumiały teorii bakteryjnej Ludwika Pastora. I wszyscy wiemy, że bakterie istnieją. Bakterie, choćby chleb, fermentacja, to jest dowód na to, że istnieją bakterie. Drożdże to są bakterie. Jeśli wypijesz wodę, która jest nieczysta, która ma w sobie pewne bakterie i priony, no to też, przepraszam, briony to było co innego, ale zapomniałem, jak już się to nazywało, ale to było coś między, nie było to ani bakterie, ani wirusy, tylko to był inny mikroorganizm. Jeśli sobie przypomnę, to wkleję nazwę gdzieś tutaj. I zamieszkują właśnie często rzeki te organizmy i też mogą wywołać pewne choroby. Samo niemycie rąk może spowodować, że twoje ręce będą miejscem zamieszkiwania wielu bakterii. A bakterie tak naprawdę nas otaczają. Mamy złe i dobre bakterie. Jeśli ktoś mówi, że bakterie nie istnieją, no to przepraszam bardzo, jest zwyczajnym idiotą i nie wolno go słuchać, bo nie wiadomo, co on ci może jeszcze powiedzieć. Jeśli mówisz, że nie ma wirusów, no to siłą rzeczy skazujesz wielu ludzi, którzy mogą cię posłuchać, na bardzo bolesną śmierć. Tak samo mówiąc o prawdzie, jest podrozdział mówiący o rozumie i równowadze. I przypomniał mi się wykład pewnego uczonego, który zatytułowany był Moderate Muslim is a real Muslim. To, się, to była krytyka wobec radykalizmu, gdzie e, Bibal Phillips, e, tak, Bibal Phillips mówił o tym, że taki radykalny muzułmanin, który e, mówi o tym, że kobiety na przykład nie mogą się uczyć, o czym oczywiście Sunna mówi co innego, bo Aisha radiallahu anhum była kobietą, która była jak najbardziej uczoną. Dzięki niej mamy bardzo dużo hadisów, najwięcej hadisów właśnie mamy dzięki Aisha radiallahu anhu. A na przykład Fat- Fatima al-Fihri, która pochodziła z dzisiejszego Maroka, dosłownie założyła pierwszy na świecie uniwersytet. Porządek według Arka to jest rozdział, który opowiada o tym, czym jest szariat oraz czym jest prawo, o, o tym, jakie znaczenie w życiu muzułmanina powinien, powinno mieć prawo szariat. I tutaj jest bardzo dobre rozumienie, że szariat to jest podstawa, czyli Koran i Sunna, ale to, jak wygląda wprowadzenie tego w praktyce, to już jest fiqh. I fiqh, no to mamy e, szkołę interpretacji prawa koranicznego, szkołę interpretacji szariatu. I mamy na przykład fiqh e, hanaficki, szaficki, hanbalicki, malikicki oraz w szyizmie, czyli szkole, za którą prawdopodobnie podąża Arek, czyli dżafarycka szkoła, albo ismailicka, albo zajdycka. Właśnie mamy trzy szkoły takiej interpretacji szariatu w szyizmie i to zależy od tego, jakim odłamem podążasz. Bo jeśli podążasz za isnaszaryzmem, czyli dwuna- odłamem dwunastycyzmu, no to podążasz za dżafaryzmem. Jeśli jesteś ismailitą, no to podążasz za ismailicką szkołą prawa, jeśli jesteś zajdytą, no to za zajdycką interpretacją Koranu, czy też zajdyckim mazhabem. Ostatni i najwa- ostatnie i najważniejsze P to jest piękno. I piękno w tej książce to nie rozchodzi się tylko i wyłącznie o estetykę czy geometryczne wzory, które są tak naprawdę znakiem rozpoznawczym islamu, ale też i sam sposób duszy, naszej duszy, e, która podąża za islamem. I o tym, jak powinien zachowywać się muzułmanin, jakie piękne dzieła może e, wyrabiać muzułmanin. I tak jest tutaj opis koncepcji ihsan, który, który jest słowem, którego nie da się wprost opisać na język polski, ponieważ nie ma odpowiednika w języku polskim czy angielskim. Ihsan jest wyrazem, który często się tłumaczy jako bycie sprawiedliwym, robienie dobra, Czy czynienie tego dobra. Jednak słowo to łączy oba elementy tej sprawiedliwości i oraz czynienia dobra, ponieważ dążymy do zrealizowania najwyższego potencjału we wszystkim, co robimy. Munafik to jest człowiek, który nie liczy się z Bogiem, ale dla niego ważniejsza jest opinia ludzi. Na przykład płacąc zakat, to powinieneś robić to tak, żeby twoja druga ręka tego nie robiła. To jest taka przenośnia proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, żeby być skrytym to, co robimy, żeby nie chwalić się, nie przechwalać się, że robisz coś dobrego, ponieważ e, taki showing off, takie pokazywanie się otwarcie ludziom jako ktoś, kto robi tylko i wyłącznie dobre rzeczy, e, jest cechą hipokryzji, e, cecha bycia munafikiem. E, na przykład w meczecie modlisz się w najpiękniejszy sposób, jaki możesz, ale jeśli jesteś w domu, to robisz modlitwę w najbardziej leniwy sposób. Na odwal się, że tak powiem. Nawet dobrze nie wyrecytujesz sury Kauthar, e, czyli sury Obfitość, która jest naj, na, najkrótszą surą w Koranie, i jesteś zadowolony. Ale w rzeczywistości nie jesteś e, e, człowiekiem, który robi ihsan, e, ahsanu amelen, ponieważ e, ahsan, ihsan to jest człowiek, który modli się w taki sposób, jakby Bóg był przed nim, jakby, jakby e, widział Boga, mimo iż on nie widzi tego Boga, ale wie, że Bóg go widzi, czyli stara się siłą rzeczy dobrze, pięknie modlić. Właśnie w domu, nie publicznie, w domu, wtedy, kiedy nikt na niego nie patrzy poza Bogiem i e, aniołami. Podsumowując, książka Arka jest bardzo dobrze napisana, pod jest bardzo dobrze, dobra pod względem merytorycznym, ale jak już mówiłem na początku, są rzeczy, z którymi ja jako sunnita nie mogę się zgodzić, ale jest wiele rzeczy, z którymi mogę się zgodzić. Oboje jesteśmy muzułmanami i oboje czcimy Boga, mimo iż nie zawsze to jest w taki sam sposób. Na przykład w szkole dżafaryckiej można modlitwę południową i popołudniową, to jest zuhur i asr, złączyć w jedną oraz modlitwę maghrib i isza też w jedną, przez co wygląda to w taki sposób, jakby modlili się nie pięć razy dziennie, ale trzy razy dziennie, ale modlą się, modlą pięć modlitw dziennie.
Więc tak, jeśli ktoś chce poznać teologię szyicką, to e, zapraszam do przeczytania tej książki, ponieważ nie jest ona radykalna, ale jest bardzo umiarkowana i bardzo dobrze napisana. I nawet jeśli ktoś nie jest muzułmaninem, to też polecam przeczytać tę książkę, bo jest naprawdę bardzo dobra i pokazuje, że muzułmanie nie są wcale smokami, że my jesteśmy ludźmi tak jak wy. Assalamu alaikum.